Cześć, nazywam się Joel GK, a w tym filmie chciałbym w skrócie powiedzieć, co będę robić na tym kanale i co mam w planach. Na kanale już jest wrzucona pierwsza animacja, krótka. Tak dokładnie to test animacji chodzenia. Wiem, że nie jest ona zbyt dopracowana, ale z każdą animacją będę się starać coraz bardziej. Wracając, to teraz pracuję nad trzema różnymi kreskówkami. Jeżeli ktoś się mnie spyta, ja czy ciebie pojeba, czy ty jesteś normalny? To odpowiem, że nie, bo ja nie jestem normalny i nigdy nie byłem. I lubię sobie dopuszczać dużo roboty na głowę. Ale wracając ponownie. Pierwsza to będzie fanmade, oparta na innym znanym serialu animowanym, który zresztą jest na YouTubie. Na pewno nikt nie domyśli się na jakim. Druga to mój własny pomysł. Fun fact, dopiero po stworzeniu postaci zaczęły mi one przypominać trochę postacie z jednego anime, które kiedyś oglądałem. Ale fabuła jest o wiele inna. I animacja numer 3. Nad trzecią pracuję już od dłuższego czasu. To rozbudowany świat z rozbudowanymi postaciami, scenariuszem, pełną fabułą, no po prostu taki full wypas. Oczywiście ja nie mówię, że tamte kreskówki, o których wcześniej wspomniałem, nie są dopracowane, ale chyba wiecie, o co chodzi. Po prostu nad tą trzecią pracowałem już od dłuższego czasu. Pierwsze dwie kreskówki, które już wcześniej wymieniłem, będą miały tylko po parę odcinków, bo tak szczerze to fabularnie i scenariuszowo nie zmieści się na więcej odcinkach, tak żeby starczyło na przykład na sezon albo dwa. Plus sam osobiście nie chciałbym zbytnio przeciągać tych dwóch projektów, bo ich głównym celem, dla którego je robię przed tą bardzo dopracowaną trzecią, ostateczną kreskówką, jest taki, że pomimo tego, że potrafię rysować, to już animować nie tak bardzo. Chcę się po prostu nauczyć lepiej animować, tworząc te dwie pierwsze mini projekty, żeby moja wymarzona kreskówka była po prostu idealna w kwestii animacji. Żeby ktoś przypadkowo sobie nie pomyślał, że tak naprawdę nie chcę robić tych dwóch poprzednich projektów i robię tylko i wyłącznie po to, żeby się nauczyć animować, to powiem wam coś. Ja wszystkie moje projekty, wszystkie pojedyncze traktuję jak moje własne dzieci, których nie mam, ale jakbym miał, to by miały zajebiście. Więc moje dziecioczki. Dobra, się trochę za bardzo rozgadałem. Wszystkie z tych kreskówek będą po polsku i robione tylko i wyłącznie przeze mnie. Przez co robienie jednego parominutowego odcinka może potrwać naprawdę sporo czasu.
Na kanale nie będę tylko wrzucać animacji albo serii animowanych, ale również zdarzy mi się tutaj wrzucić jakieś na przykład ogłoszenia na temat osób potrzebnych do podkładania głosów do moich projektów. Takie zapisy do podkładania głosów będą bezpłatne i dobrowolne, więc każdy, kto tylko potrafi posługiwać się językiem polskim, może wziąć udział. Ale niestety nie teraz, bo jeszcze pracuję nad serwerem Discord, na którym będę mógł zgromadzić chętnych i zainteresowanych. Plus na razie jeszcze nie ma nawet pod co podkładać głosu. Cóż, to już koniec raczej tego, co chciałem przekazać i powiedzieć. Więc jeżeli chcecie być na bieżąco i zobaczyć, jak rozwija się moja animacja, animacje lub po prostu jesteś ciekawy, co tam wypazgram za niedługo, to subskrybujcie mój kanał. Dziękuję bardzo za waszą uwagę, jeżeli ktoś obejrzał to w ogóle do końca i do zobaczenia.